Znowu jesteśmy na stadionie Ł K S-u, ale nie z uwagi na doświadczenia sportowe, tylko na doświadczenia związane ze sztuką, bo tutaj pojawiła się już druga wystawa Przeploty, przeplatanki, tkanina, która znajduje się na ścianach, ale także instalacja z tkaniny, która nawiązuje do miejsca, w którym jesteśmy, do stadionu, do klubu sportowego, bo to się da połączyć. Da się połączyć sztukę i sport. Tutaj padło takie sformułowanie, że kulturę fizyczną z kulturą duchową. Rzeczywiście coś w tym jest. I może miejsce na wystawę nieoczywiste, ale jak się potem spojrzy, jak ta wystawa jest zakomponowana i jak ona wygląda, to nagle się okazuje, że to jest bardzo oczywiste miejsce na wystawę i aż trudno uwierzyć, że to dopiero druga.
Obecny tutaj Zbigniew Rybicki pokazał swoje malarstwo inspirowane muzyką jazzową. To było coś zupełnie, zupełnie innego, ponieważ wystawa się podobała również, również naszym piłkarzom, którzy uważali, że wprowadzenie do tej przestrzeni koloru jest bardzo ciekawe, inspirujące, daje nową jakość. Podobało się to gościom strefy V I P, którzy tutaj przychodzą na mecze. Doszliśmy do wniosku, cieszę się, że pan prezes się na to zgodził, żeby iść za ciosem, zrobić drugą wystawę. Bożenka była idealną kandydatką jako artystka związana z klubem, kibic naszego klubu. Myślę, że nie skłamię, jak tak powiem. I już mecz oglądała, tak, także kibicuje nam. Namówiłam ją i powstała ta wystawa. Dodam, że w bardzo szybkim tempie, w dwa dni tak naprawdę, jedną noc była montowana, bo artystka jest osobą bardzo zapracowaną. Pracuje etatowo w szkole Marcina Gortata, gdzie uczy plastyki i techniki, ale też udziela się w zarządzie Głównym Związku Polskich Artystów Plastyków. To się wiąże z tym, że przynajmniej raz w tygodniu musi być w Warszawie. Przez wiele lat też tworzyła scenografię, kostiumy, lalki artystyczne dla różnych teatrów, także łódzkich. No i bierze bezustannie udział w różnych konkursach. Mało tego, sama inicjuje różne imprezy, takie jak Mini Textile Art, prestiżowy ogólnopolski konkurs miniatury tkackiej. Uważam osobiście, że jest mistrzynią miniatury tkackiej. Także no, musiała w tym wszystkim wygospodarować czas, żeby tutaj przychodzić wieczorami i jeszcze coś stworzyć. Pokazuje nie tylko prace, które gdzieś wcześniej już funkcjonowały, ale ta instalacja jest takim projektem dedykowanym klubowi, takim ukłonem w stronę klubu i, i pokazaniem, że symbol klubu też może być inspiracją dla współczesnego artysty.
No i że może łączyć Razem sztukę ze sportem.
No my to określiliśmy jako takie przenikanie się, połączenie kultury duchowej i kultury fizycznej, tak szeroko rozumiane. Czy się udało, to już Państwo, Państwo ocenicie. Dziękujemy. Pan prezes już podziękował naszym wszystkim współpracownikom, sponsorom.
Jak to jest z tą tkaniną? Bo zanim przejdziemy do tej konkretnej wystawy, to ja bym chciała trochę podpytać o pracę, o to przygotowanie tego, co my potem finalnie widzimy. Bo tutaj są prace bardzo różne. Są te wielkie formaty, które są farbowane w sposób malowane, w sposób y, dla mnie przedziwny, ale są też mniejsze prace, które już w ogóle są bardzo dziwne, bo to jest, y, przeczytałam technika własna, ale tam można sobie podpatrzeć, y, jak to wygląda.
Malowane.
Ale jak wygląda w ogóle inspiracja i dochodzenie do tego, co my potem finalnie na tych pracach widzimy?
Znaczy inspiracja, no to dokładnie wszystko to, co mnie otacza. Tak, czyli e, gdzieś zbieram w sobie te wszystkie rzeczy. O, oczywiście robię szkice, robię projekty, e, maluję część rzeczy, nie, nie tylko na jedwabiu, ale maluję normalnie też na płótnie, e, maluję na kartonie jakieś projekty i później zastanawiam się, czy to mogę przełożyć na tkaninę, czy nie, bo nie wszystko się przekłada na tkaninę. Tkanina tkana wymaga jeszcze czegoś innego. Tutaj nie pokazuję akurat tkanin tkanych, ale też takie robię. Natomiast jedwab wymaga przygotowania, bo to nie jest tak spontanicznie, tylko jedwab nie można zmienić nic.
Więc jak się zaczyna malować, to trzeba mieć jednak projekt, trzeba wiedzieć, co się chce zrobić. Czyli musi być przygotowanie, nie konkretny jakiś projekt, ale, ale musi być przynajmniej jakaś myśl, z którą z-, podchodzę do tego dużego, białego na przykład jedwabiu. Jeśli...
Muszę zapytać na przykład, czyli zdarza się tak, że on na starcie ma trochę inną barwę?
Nie. Nie, nie, nie. Są przygotowywane specjalnie, to są barwniki kwasowo-zasadowe, które się przygotowuje specjalnie, więc trzeba je dobierać. Oczywiście w trakcie malowania ja czasami coś tam zmieniam, ale ja nie mogę już zmienić koloru. Mogę czasami coś swojego, jakieś takie triki różne, ale tak naprawdę to jest jednak stały kolor, który się nakłada i pokrywa się materiał tym. I po wyschnięciu to też jest, czasami jest tak, że jak się maluje, jest trochę inny kolor, jak wyschnie, jest trochę inny. Zresztą z farbami zwykłymi też tak jest, więc trzeba po prostu wiedzieć, czego się spodziewać, bo ja muszę przewidzieć, jaki będzie tego efekt końcowy. Ale to się dochodzi do tego, to nie jest takie skomplikowane.
Ale jedwab jest bardzo delikatny i czy praca z nim wymaga też takiej delikatności i ostrożności na każdym etapie?
Może niekoniecznie. Nie, nie, bo jedwab, pomimo że jest cienki i delikatny, jest wytrzymały jednak, więc, więc nie, nie trzeba aż tak bardzo się z nim obchodzić. Zresztą jak, jak człowiek da tej energii trochę i tak to potem przekłada na, na ten jedwab, tak? Jak będzie tak delikatnie, to będą takie muśnięcia, więc to zależy, co chce się osiągnąć. Jeżeli robi się projekt, który ma być drapieżny, to niech on będzie drapieżny i tak podchodzimy do pracy też wtedy. A jak chcemy coś takiego bardzo poetyckiego, jedwabnego, leciutkiego, to wtedy muśnięcie pędzlem.
Tutaj mamy duże formaty, dużo barwy. Ja słyszałam tutaj, niektórzy próbowali interpretować, co się znajduje na pracach. Bardzo ładnie to wychodziło, bardzo ciekawie. Ale mamy też te małe prace, które są zupełnie inne. Tam jest faktura, tam jest jakaś taka praca w trójwymiarze. Czyli co? Mniejsze, ale nie znaczy, że nudniejsze.
Czy te mniejsze się zrodziły z przypadku? Bo y, oczywiście w Muzeum Włókiennictwa były organizowane takie wystawy miniatur tkackich i ja któregoś tam razu y, wzięłam i coś miałam pod ręką, więc zrobiłam taką miniaturę pierwszą, ale potem się okazało, że, że tych takich różnych dziwnych rzeczy, które gdzieś są w otoczeniu, jest na tyle dużo, że można zacząć je składać i można z tego zacząć robić kolejne, kolejne prace, ponieważ ja rzeczywiście podróżuję bardzo dużo, no bo jakby z racji tych moich różnych zajęć, to jadę i widzę różnego rodzaju pejzaże, które no, gdzieś przekładam. Tak, no, malowanie zwyczajne trochę mi spowszedniało i, i szukam ciągle czegoś nowego. I stąd zaczęłam robić najpierw Kolaże, to właściwie są kolaże tak naprawdę, tak? Tylko ponieważ jest to trochę inna technika, bo są to takie cieniusieńkie paseczki, z reguły tkanin, które gdzieś jakoś tak ze sobą skomponuję i one dopiero zaczynają tworzyć tą głębię. No to później przeszłam dalej i w tej chwili te boczne, które są prace, one są już robione z torebek herbaty. Czyli no, też zobaczyłam, że jest taki świetny surowiec, który można wykorzystać. Dlaczego go wyrzucać, skoro można go przełożyć i zrobić z niego pracę? No i, i tak dalej, jakby rozwijam ten, ten temat. W tej chwili zresztą pracuję nad pracą, która jest z samych torebek, jeszcze w inny sposób zrobiona, bardziej tkaninowa, ale to ciągle eksperymentuję, bo chodzi też o to, żeby szukać czegoś nowego, żeby nie zatrzymać się w tym, co już było, tylko coś do przodu.
Ciągłe wyzwania stawiane samej sobie. Tutaj pojawiło się też wyzwanie w tej przestrzeni, no bo to, że jest wystawa, to jest jedno, ale są te instalacje. To od razu było wiadomo, że taki ukłon trochę w stronę Ł K S-u się pojawi, tylko trzeba było znaleźć sposób i pomysł na to jaki.
Znaczy myślę, że w ogóle sam pomysł, że tutaj będzie wystawa, to od początku wiedziałam, że musi być to połączone, że nie może być to sama wystawa, tylko ona musi mieć związek z tym miejscem. Wystawa była komponowana do tego miejsca tak naprawdę, tak? Czyli każda z tych ścian była przemyślana, gdzie co będzie wisiało i te trzy słupy od razu mi się skojarzyły z tymi trzema literami i wiedziałam, że musi to być tak zrobione. Szukałam oczywiście formy, jak to, jak to zrobić, no bo tutaj są pewne warunki techniczne takie, które trzeba, coś jest trudnością, ale można to przekuć na, znowu na coś fajnego następnego. No i stąd ta instalacja właśnie, żeby nie wprost, ale żeby coś powiedzieć takiego, co się będzie wiązało ze stadionem, co się będzie wiązało z Ł K S-em i co nam przeniknie poprzez znowu pracę do stadionu i z powrotem.
Króciutko, chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszymy z tej wystawy, bo ja zawsze na każdym spotkaniu podkreślam, że naszym celem jest perfekcyjne łączenie edukacji ze sportem. I to robimy od dziesięciu lat i jesteśmy przekonani, że robimy to dobrze, co pokazują kolejne roczniki, kolejni reprezentanci Polski młodzieżowi, którzy no, teraz Antoni Młynarczyk z bramką w kadrze Polski, Mateusz Książek też, dziesięciu chłopców powołanych do kadry Polski, ale tak naprawdę fantastyczni młodzi ludzie, którzy super łączą edukację ze sportem. No a sztuka jako kolejny, jako kolejny element. Pani Bożena z nami pracuje od wielu lat, jesteśmy z tego bardzo szczęśliwi, bo rzeczywiście przekazuje młodym ludziom, młodym sportowcom też tą, tą pasję do, do czegoś innego, do innych, do innych wartości. I na pewno tutaj na tej wystawie pojawi się cała nasza szkoła, jak już będzie ta wystawa otwarta i będziemy opowiadali o tym, jak fajnie, <clears throat> jak fajnie to ta sztuka może na młodych ludzi wpływać. Zobaczymy, jak będą interpretowali te, te dzieła. Jestem aż, aż bardzo ciekawy, chyba trzeba zapisywać, tak? Te interpretacje poszczególnych Poszczególnych dzieł będzie ich pewnie mnóstwo, ale to dla nas jest ogromnie ważna rzecz. Ogromnie ważne, że współpracujemy już od tych kilku lat z Łódzkim Klubem Sportowym, z panem prezesem. Ta współpraca, myślę, że obopólnie jesteśmy bardzo zadowoleni, bo, bo, bo rzeczywiście stworzyliśmy w naszej ocenie wspólnej fantastyczny projekt, a sztuka, sztuka go dopełnia. Ja jestem dziesięć lat dyrektorem szkoły Gortata i tysiąc pięćset siedemdziesiąt osiem razy tłumaczyłem, że można być fantastycznym sportowcem, jednocześnie być fantastycznym człowiekiem, fantastycznie się uczyć, iść na wybrane studia. Oczywiście cały czas jestem przekonany, że do emerytury będę tłumaczył, że można, tak? Jedno z dru-, jedno, jedną pasję z drugą łączyć, bo jestem przekonany, że rzeczywiście, e, tak jest, a ta sztuka to dopełnia tego naszego wizerunku sportowca, który nie tylko kopie tą piłkę czy rzuca do kosza, ale, ale rzeczywiście też ma różnego rodzaju pasje, które realizuje, więc wielkie brawa dla pani Bożeny.
Na pamiątkę naszego dzisiejszego wydarzenia. Ja wiem, że to jest dzianina, a nie tkanina, ale myślę, że przyda Tak jest.
Przyda się. Ale wszystko z włókna. Bardzo.